M2 w wersji elektrycznej, kurczę, nie wiem. Trochę zmieniłem zdanie, muszę przyznać, w obliczu moich ostatnich doświadczeń z samochodami elektrycznymi na torze, które jeszcze 3 lata temu to była zupełnie inna przygoda niż teraz. Natomiast M2 to był taki, Klimciu, synonim klasycznej motoryzacji, która daje frajdę na torze i też poza torem, zwinnego samochodu z dosyć dużą mocą, który dobrze się zbiera, dobrze wchodzi w zakręty, który odpowiednio głośno ryczy i jest takim właśnie, no nie wiem, no uosobieniem klasycznej motoryzacji w stylu BMW.
Nie powiedziałeś lekkość. Powiedz lekkość.
O właśnie, jeszcze lekkość, no lekkość.
Po pierwsze, kiedyś na torze w Kamieniu Śląskim, w województwie opolskim jeździliśmy różnymi M-kami. M5, M4, M3, M2. Każdy ten, który porusza się po torze wyścigowym i lubi ten sport, nawet nie będąc zawodowcem, wie, że M2 jest najlepszą, najlżejszą, najbardziej zwinną, czyli jest kwintesencją takiego cywilnego motorsportu. Cywilnego, podkreślam. Żaden to samochód wyścigowy. To raz. Dwa, pewnego rodzaju historia. Kultowy samochód, długo, M-Power, M, no w ogóle to wszystko się klei. Trzy, przemawia do mnie taktyka Porsche, które nie robi na razie, póki może, czegoś kopiującego już to, co jest, tylko nazywa to inaczej. Robi Taycana i nazywa go zupełnie inaczej. Nie Panamera Electric, nie 911 Electric, tylko Taycan, który jest zupełnie nowym tworem. Dopracowują go i kierują na rynek. Drogie BMW, ja jestem za tym samochodem. Pracuję BMW nad tym od 2018 roku. Projekt tajny, przez poufne, wiadomo. No i co? I postanowili zawładnąć nazwą, która dla mnie chciałbym, żeby należała właśnie do spalinowego, lekkiego, małego, zwinnego samochodu wyjściowej M-ki, jak mówią fani BMW.
Kompletnie nie rozumiem, przeciwko czemu się buntujesz. Nie rozdzierałeś szat, jak wspomniane przez ciebie Porsche Taycan nazwało swój model najmocniejszy turbo, chociaż elektryk z turbo nie ma nic wspólnego. Nie rozdzierałeś szat, jak Ford wprowadzał Mustanga elektrycznego, który z Mustangiem też praktycznie nie ma nic wspólnego. Mało tego, jak Renówka wprowadziła piątkę, to piałeś z zachwytu. Mówiłeś, o, jaki to super samochód. I co? To ci nie przeszkadzało, a teraz ci przeszkadza.
Dwie sprawy, masz rację. Jak zobaczyłem nową Renówkę piątkę, to jest mój następny samochód. Mój na własność, za własne pieniądze kupiony.
No i? No to o co chodzi? To gdzie konsekwencja?
Ostatnie <laughs> zdanie. Bardzo często w moich sądach brakuje konsekwencji. Chciałbym, żeby to było raz zaznaczone.
Dajcie znać, co sądzicie o elektrycznej M2 i też o wspomnianej przez nas R5 w wersji turbo. 500 koni mechanicznych to będzie najmocniejszy seryjnie produkowany samochód przez Renault. Wygląda obłędnie. Jak będzie jeździć, nie mam zielonego pojęcia. I ja, i Klimek mieliśmy do czynienia z nowymi wersjami elektryków pod kątem zawieszenia. Ty Porsche Taycan Turbo GT, ja Audi RS Performance, no właśnie też e-tron.
Mhm. Wow, coraz trudniej.
I to są samochody, które zupełnie inaczej zachowują się na torze. Jak jeździliśmy tymi e-tronami na torze testowym Audi, to słabo się tym jeździło. Oczywiście one są mocne, ale trzy okrążenia i opony były praktycznie do wyrzucenia. To, jak stabilny był teraz ten performance, jak dzięki temu zawieszeniu, jak utrzymywał się na torze, z jaką gładkością pokonywał, jak precyzyjnie zakręty, to się po prostu nie działo, więc kto wie, może po prostu się musimy z tym oswoić i za 20 lat to będzie coś na porządku dziennym, a teraz się buntujemy, bo to jest coś trochę nowego.
Potwierdzam, dlatego że jeden z twoich testów, akurat twoich, ale też miałem okazję mieć do czynienia z tym autem, czyli Hyundai NK w wersji elektrycznej, który został dopracowany przez N-dywizję Hyundai'a, no też pokazuje, że właśnie postęp dzieje się na polu przystosowania elektryków do jazdy wyczynowej, do przyjemnej jazdy sportowej, do zaprzeczeniu prawom fizyki trochę. No bo to, co ciężkie, nie może być dobre w motorsporcie. No okazuje się, że jak się wsiądzie i poczuje to, no to zaczyna być przyjemniej. Nie wyścigowo, ale przyjemnie.
No to teraz coś, co z kolei wkurzyło amerykańskich fanów motoryzacji, chociaż pewnie i na całym świecie. Dodge Charger Daytona w wersji elektrycznej i chodzi o to, że amerykańskie muscle cary zawsze miały tryb burnout, który pozwalał buksować tylnymi kołami, żeby dogrzać, żeby można było się ścigać na ćwierć mili. I no to była taka cecha charakterystyczna i też oczywiście wszyscy się tym popisywali, to trochę jak z unoszącymi się samochodami. No i ten nowy Dodge tego nie ma. I się fani wkurzyli, że jak to?
No okazuje się, że w Dodge'u Chargerze Daytonie EV został zamontowany system, który to uniemożliwia.
Chargerze?
Dziennikarze amerykańscy sprawdzili, rzeczywiście nie da się tego wyłączyć. Samochód nie wykonuje bączków, a
Jak polscy sprawdzą, że się nie da, to uwierzę. Amerykańscy to tak wiesz.
oni na legalu, nie? Dobrze, rzeczywiście, może tak będzie. Amerykanie mają dość swobodne podejście do tej całej ekologii. Z jednej strony kupują sobie tam lżejsze rzeczy, żeby szanować planetę. Z drugiej strony bardzo lubią na przykład wyścigi traków albo wyścigi na ćwierć mili, gdzie zużywa się hektolitry paliwa. Natomiast to mnie faktycznie, faktycznie zaskoczyło, że tak wielki producent, tak wielkiej legendy poważył się na zabranie Amerykanom coś, z czego tak naprawdę pewnie 99% by nie korzystało. Tak samo jak 99% posiadaczy jeepów nie zjeżdża z asfaltu. No ale jednak mieć, a nie mieć, no to jest duża różnica.
Carlos Tavares krytykuje decyzję Unii Europejskiej, mówi, że będą problemy, że to jest ślepy zaułek, a od 2025 roku, trzeba o tym pamiętać, wchodzą nowe normy emisji CO2, które mają spowodować zwiększenie przez koncerny motoryzacyjne nakładów na samochody elektryczne. Ze słów ludzi, którzy są mocno zaangażowani w elektromobilność, wnioskuję, że rok 2025 ma być game changerem w zmianie stosunku motoryzacji tradycyjnej do elektromobilności. I Carlos Tavares mówi, że się dosyć mocno tego obawia, że czekają nas problemy z dostawą, wzrost cen samochodów i że to się jakoś nie spina.
To jesteś bardzo delikatny, jak na siebie i jak na w ogóle ten program. Ja bym powiedział tak, że tłumacząc słowa Carlosa Tavaresa, czyli byłego szefa Stellantisa, na mój własny język, to Carlos mówi: słuchajcie, europejscy politycy, jest ostatni moment, żebyście się obudzili. Jeżeli się nie obudzicie, to przemysł motoryzacyjny, który jest najsilniejszą branżą Europy, zniknie z powierzchni ziemi. Po prostu wszystkie firmy, które znacie, to jest trudno wyobrażalne dla Europejczyków. Wszystkie Ople, Mercedesy, Peugeoty, Citroeny, Lancie, Alfa Romeo i tak możemy sobie jeszcze wymieniać, zbankrutują. Po prostu nikt nie będzie tych samochodów kupować. Już są problemy, już problemy ma Volkswagen, już problemy ma Stellantis wspomniany, kilka jego marek w ogóle przynosi straty. Amerykanie się obudzili i zrobili różne ruchy polityczne tak naprawdę, cła, zakaz importu wkrótce samochodów i oprogramowania chińskiego, więc to wszystko jest naprawdę znowu bardzo skomplikowane, a my tutaj tylko rzucamy światło, ale no wygrają najsilniejsi albo ci, których politycy umieją chronić. Na razie europejskich marek politycy chronić nie umieją i wygląda na to, że wcale nie chcą.
Jeżeli chodzi o tych silniejszych, o których wspomniał Klimek, to mam dwie informacje w tej sprawie. Pierwsza jest taka, że silniejsi z Bliskiego Wschodu, czyli fundusz inwestycyjny z Abu Zabi, zainwestował w McLarena 1,5 miliarda dolarów, dokładnie w McLaren Automotive, przejmując kontrolę właśnie nad McLaren Automotive i kupując też pewien pakiet, ale nie większościowy, tylko mniejszościowy w całej grupie McLarena. No i to jest jedna dosyć istotna wiadomość. A druga jest taka, że człowiek, który najbardziej w historii chyba NBA dominował pod koszami, czyli Shaquille O'Neal, zrobił sobie samochód na miarę. Okazuje się, że samochody też można robić na miarę. Nie tylko personalizować tam nitki, kolory i takie różne rzeczy, ale po prostu mieć uszyty na miarę cały samochód.
Lucid Air to jest samochód, który jest bardzo rzadki. W Polsce nie do końca, ponieważ jeden model...
No, nie, rzadki jest, tylko znany się bardziej zrobił.
Tak. Znany się w Polsce zrobił, dlatego że jeden model dość spektakularnie miał wypadek z spłonięciem, tak powiedziałem, spłonął po prostu na ulicy Puławskiej przy Malczewskiego w Warszawie i to obiegło media światowe.
To był szatański samochód. To
Tak, spłonął. I No i nagle się okazało, że ludzie zaczęli sprawdzać, co to w ogóle jest za marka Lucid. No to jest taka lepsza Tesla, mówiąc w skrócie, naprawdę w ogromnym skrócie. Lepsza, czyli droższa. I Shaq postanowił mieć to, dogadał się, to jest dobry biznesmen, utalentowany, który potrafi negocjować, więc prawdopodobnie, no nie siedzę w jego portfelu i nie zamierzam, prawdopodobnie wynegocjował dobry, dobry deal, a Lucid dobrze powiedział, że jak Shaq jeździ jego samochodem, no to oni już mu zrobią tak, żeby był pan zadowolony. No i teraz zastanawiam się, o ile jest dłuższy, gdzie ma siedzenia, czy ktoś z tyłu znajdzie miejsce.
Pan Szak jest naprawdę bardzo duży, jeśli ktoś nie widział, a był przecież ostatnio w Polsce, 2,16 wzrostu, za wagą nie nadążam, na oko oceniam na 160 kg, ale w sprawie tego płonącego Lucid Air przypomniało mi się, że byliśmy na takiej konferencji, na której
Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności.
Nowej Mobilności, ciągle zapominam tej nazwy, razem ze Strażą Pożarną opracowali i podali wyniki dotyczące płonących samochodów elektrycznych versus spalinowe. I powiem wam, jak to wyglądało w trzech kolejnych latach. 2, 1, 2, 2, 2, 3. Jeżeli chodzi o liczby, to elektryczne samochody spłonęły w 2021 roku 2, a spalinowe 9574. Jeżeli chodzi o odsetek na 100 samochodów, tych, które spłonęły, to przy okazji samochodów elektrycznych to było 0,01%, a spalinowych 0,05%. W kolejnych latach te proporcje się nieco zmieniały, bo elektrycznych coraz więcej, 0,02%, nie 0,02%, tylko 0,02 i 0,04, a spalinowych 0,04 się utrzymuje przez kolejne 2 lata. No więc w zeszłym roku spłonęło 21 elektrycznych samochodów i 7166 spalinowych, czyli spalinowych pali się coraz mniej, a elektrycznych troszeczkę jakby więcej. I to wszystko jest 0,04, czyli na tym samym poziomie. To gdybyście pytali, to są konkretne dane od jakiego stowarzyszenia?
Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności.
No właśnie.
Żeby być precyzyjnym, no bo ja bym powiedział tak, bo ludzie jeździć nie umią. Tak bym chciał powiedzieć, ale to tak chyba, nie wiem, czy to dobre za komentarz.
A, to jeszcze powiem, że na tej konferencji powiedzieli, że największym problemem jest to, że standardy zabezpieczeń przeciwpożarowych są w Polsce bardzo niskie. I że to jest nasz największy problem i na to trzeba zwrócić uwagę i w domach jednorodzinnych, i w blokach, i nad tym można by było popracować. My wam życzymy, żeby A jeszcze coś?
A jeszcze za chwilę, ja jeszcze mam jedno pytanie na koniec.
O, ran.
Czy byś chciał kupić samochód o 40 tysięcy złotych taniej? No chciałbym.
Ja bym chciał drożej.
A, okej. Szanuję ten wybór. Natomiast jesienią tego roku został wstrzymany program Mój Elektryk i miał zostać uruchomiony od stycznia. Zostanie uruchomiony, jak głosił Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, troszeczkę później, bo w lutym kwota zostanie podwyższona do 40 tysięcy, A i tak nic to ma nie zmienić takiego wielkiego, ponieważ Polacy obok Czechów i Słowaków są najbardziej sceptycznie, nie negatywnie, tylko sceptycznie nastawieni do elektryków. Czyli nawet te dość spore dopłaty, wobec tego, że elektryki wciąż są droższe, nie przekonują Polaków. Co na to eksperci? Na razie mówią za mało, żeby rozruszać ten rynek tak naprawdę. Będzie przybywało elektryków, to bez wątpienia. Natomiast nie tak, jakby się tego można było spodziewać i jakby tego oczekiwano.
Ty miałeś do mnie pytanie, ja mam do ciebie w takim razie też pytanie, a chciałbyś ubezpieczenie kupić drożej czy taniej?
A to tu mam jednoznaczną odpowiedź, taniej.
Bardzo dobrze, bo tak się składa, że rankomat.pl jest partnerem naszego odcinka, więc gdybyście chcieli kupić tanie ubezpieczenie, to wejdźcie sobie na tę największą w Polsce porównywarkę ubezpieczeń i tam sobie porównajcie różne ubezpieczenia i na takim ubezpieczeniu samochodu kilka stówek można zaoszczędzić, w zależności oczywiście od towarzystwa ubezpieczeniowego. Jakbyście chcieli dodatkowych 50 zł cashbacku, to skorzystajcie z tego linku, który jest w opisie odcinka. Polecamy. W świecie motoryzacji w minionym tygodniu bardzo dużo mówiło się też o potencjalnej fuzji. Przypominam sobie to, jak czytałem oczywiście, bo sam to nie przeżywałem tych czasów, więc nie mam sobie co przypominać, jak po drugiej wojnie światowej w Japonii, która borykała się z różnymi problemami gospodarczymi, rząd zaproponował, państwo zaproponowało, że dofinansuje Mazdę i Toyotę pod warunkiem, że te koncerny się połączą. No i Mazda powiedziała, nie ma takiej możliwości, żebyśmy się połączyli z Toyotą i pozostali niezależni. A mówię to dlatego, że być może, kto wie, w każdym razie o tym się właśnie mówi, może dojść do połączenia Hondy i Nissana. Czy jeśli Nissana, to także Renault i Mitsubishi, no bo tak to rozumiem trochę.
Tam są troszeczkę biznesowo bardziej zaawansowane rzeczy, bo Renault z Nissanem i z Mitsubishi mają pewnego rodzaju wspólny alians. To są pewne podzielenie świata, że tutaj Europa to jest dla Renault.
Ale są jednym koncernem?
Nie do końca tak, mają wymianę udziałów. Nie są jednym, to nie jest jak Stellantis.
A jeździłeś Renault Clio i Mitsubishi, no i odróżniasz je, bo to jest to samo.
Wiadomo jak. Tak. No oczywiście, tak. To jest... W Europie nie, ale na przykład w Tajlandii już Mitsubishi ma dominującą rolę. No moglibyśmy w to wchodzić, ale to jest naprawdę nie dla... Myślę, że nie dla...
Nie no, oni to podzielili, żeby sobie nie kanibalizować rynku.
Tak.
Natomiast no, działają razem.
Działają razem, tak.
No jak dostaną myśl, to ją użyją wszędzie. Czyli jeśli się zwiążą z Hondą, no to Honda będzie i w Mitsubishi, i w Renault, i w Nissanie.
Honda jest potężniejsza w tym...
Nie jest tak, że Nissan sobie powie, a to tylko my będziemy korzystać z dobrodziejstw wynalazków Hondy.
Być może tak ma być. No, nie wiem, czy to jest możliwe. Pamiętaj, że Renault jest spółką państwową. No to Francuzi jeszcze musiałby prezydent tam powiedzieć, że się zgadza, żeby Honda kupiła francuską firmę, do której należy też koncern Elf, no i tam parę innych koncernów. To jest bardzo, bardzo skomplikowane. Nie jesteś biznesmenem, ani ja nie jestem biznesmenem.
No dobra.
Może?
Trochę jestem.
Okej.
<laughs> No.
Ja też mam jedną akcję Coca-Coli. W każdym razie to jest, tak jak mówię, bardzo skomplikowana sprawa, natomiast bardziej chodzi o znak czasów. Ta fuzja, o której się już dużo mówi, wynika z trzech rzeczy. Po pierwsze, pan Ghosn, który uciekł w futerale i mieszka w kraju, który nie ma podpisanej z Japonią umowy o ekstradycji, ma się dobrze, położył Nissana.
Futerale. Na kontrabas. Kontrabas ma duże futerały.
To znaczy wszystkie kolejne plany ratowania tej firmy no bardzo się źle mają, co oczywiście nie ma żadnego związku z polskim rynkiem. W Polsce Nissan sprzedaje się dobrze, wszystko się zgadza. Natomiast mówimy o globalnej strategii. Honda jest największym na świecie producentem silników spalinowych. Największym. Produkuje do kosiarek, do generatorów, do wszystkiego. I teraz, no zaraz, za chwilę nie będzie silników spalinowych, albo będą one radykalnie ograniczane. Honda musi coś wymyślić, a jest gigantyczną marką, której część motoryzacyjna to jest naprawdę część tej firmy. Czyli tak, Nissan ma kłopoty, Honda no, musi patrzeć w przyszłość, a tutaj naprawdę z zębami zaostrzonymi i z pazurami zaostrzonymi czekają Chińczycy. I wszyscy komentatorzy mówią o tym, że to jest jakaś reakcja, jedna z wielu, które nastąpią w ciągu kolejnych lat na inwazję na cały świat chińskich firm takich jak BYD, SAIC i wiele innych koncernów, których powoli nazw powinniśmy się uczyć.
A my na koniec życzymy wam wesołych świąt. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, bezpiecznych podróży. To najważniejsze, nie spieszcie się przesadnie, bo to po prostu nie ma sensu. Najważniejsze, żeby dojechać do celu. Tak, Klimciu?
I spotkać się w nowym roku. Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, do zobaczenia.